Natomiast no niestety na pewno nie był to bus, który zbierał szkło. I to jest dość ważne, dlatego że no, policja niby sprawdziła, że tam przejeżdżał biały bus i że on zbierał szkło, ale to wiemy od Olgi. Natomiast to nie jest potwierdzona w żaden sposób informacja przez człowieka, który każdego dnia jest w pracy i zbiera śmieci z okolic, tak, wszystkich i zna wszystkie samochody, a nawet prywatne samochody, które też zbierają śmieci. Więc on jest w 100% przekonany, że przedsiębiorstwo usług komunalnych, które według planu 7 października, dobrze mówię, 2024 roku, według planu zbierało szkło, tu widzimy dokładnie, że rzeczywiście zbierał szkło, no niestety, ale innym samochodem zbierali to szkło, a nie tym białym busem, dlatego że on mi potwierdza, że nigdy ta firma do niego nie przyjeżdżała białym busem. I szczerze wam powiem, że ja od początku zastanawiałam się, jak biały bus może zbierać szkło, tak? Ja od początku myślałam sobie, że może jakieś skrzynki i rzeczywiście nawet zapytałam panią Krysię, bo się jej tak pytam, no ale jak szkło? Wy macie jakiś tutaj pojemnik na szkło? Wiecie, u nas są takie wielkie pojemniki na przykład, one mają taki kształt, jest taka dziurka, tak? I przez tą dziurkę tam każdą pojedynczą puszkę, butelkę, no przepraszam, butelkę, czy tam słoik, chciałam powiedzieć, wrzucasz, tak? I my mamy takie i oni potem biorą aż takim dźwigiem to i zsypują. Więc ja nie mogłam sobie od początku wyobrazić, jak biały bus zbiera szkło. Więc sobie pomyślałam, że może oni po prostu jakieś skrzynki określone, gotowe zabierali. I szczerze mówiąc, pani Krysia nie umiała mi tego wyjaśnić. Ona mówi, a to nie wiem, ale widziała tego busa i na pewno miał tego koguta, tak? Więc okazuje się, że ten prawdziwy samochód, który zbierał szkło, to był samochód ciężarowy z przedziałem takim na szkło i na plastik i rzeczywiście ten samochód był dostosowany do zbierania szkła, był duży, ciężarowy, o kolorze zielonym. I co ciekawe, ten samochód także przejeżdżał przez Poradz. Ale musimy dzisiaj 1 września do Poradza przyjechał ten sam bus po szkło. Że tam są jakieś takie samochody, które mają segregatory tych śmieci. No i słuchajcie, udało mi się uzyskać z Poradza zdjęcie takiego busa, który właśnie przejeżdżał tam 7 października. I ten bus rzeczywiście zabierał szkło, ale chodzi o to, że w ten sam dzień jechała jeszcze inna śmieciarka. Jakby to nie było tylko tak, że tylko ten bus zbierał śmieci na wiosce. I dlatego jest tak, że no nie wszyscy jakby dowierzają temu busowi. I też nie jest tak, że ten bus zawsze przyjeżdża po szkło, bo dzisiaj prawdopodobnie w ogóle przyjechała taka śmieciarka inna jednak, nie? Natomiast no jeszcze nie mam potwierdzone, jaki dzisiaj był samochód, który też miał dzisiaj przyjechać po szkło. Tutaj za chwilę zrobię zbliżenie szkło. No w każdym razie wtedy faktycznie są świadkowie, którzy tego busa tam białego widzieli i udało się zrobić zdjęcie temu busowi, który przejeżdża przez Poradz. Natomiast no przejeżdża trochę w innym czasie, ale zaraz wam pokażę gdzie i jak on wygląda. I to, słuchajcie, jest oryginalne zdjęcie z Poradza tego białego busa. I tu już na górze widać, że rzeczywiście są, a to nawet dwa koguty i rozsuwane drzwi, ale za chwilę jeszcze wam dokładnie pokażę lokalizację i jak to, i co to jest za bus.
Zatem 7 października 2024 roku w Poradzu biały bus Iveco Daily Furgon L4H2 odebrał szkło z zielonych pojemników. Tego samego dnia inna śmieciarka zabrała bioodpady z brązowych pojemników oraz odpady zmieszane z pojemników szarych. Takie sytuacje potwierdzają, że to kolory pojemników i worków na odpady są kluczowe dla prawidłowej segregacji. Kolory pojazdów, które je odbierają, nie mają dużego znaczenia. Oto uniwersalne zasady segregacji w Polsce. Niebieski papier, żółty metale i tworzywa sztuczne, zielony szkło, brązowy bioodpady, szary odpady zmieszane. I tam właśnie pani Krysia widziała bus o 8:10. Potem, no ja nie mam pewności, jak ten bus jechał, ale mógł jechać tam, gdzie poprowadziły psy tropiące, ta czerwona linia, potem właśnie zawrócić tam w kierunku do pana Marcina. Od pana Marcina, tam gdzie jest godzina 7:30, widział go pan Jan. No tutaj by się wszystko zgadzało, no gdyby przestawić chociaż te godziny, tak, że pani Krysia powinna widzieć o 7:30, a pan Jan ewentualnie o 8:10, prawdopodobnie to trochę szybciej się odbywa. W każdym razie no tutaj te godziny się nie spinają. No to ważne punkty dla orientacji w terenie. Widział tego busa właśnie, który zasuwał drzwi, to rzeczywiście ten bus ma zasuwane drzwi, tak jak to zdjęcie jest busa. No i potem idzie tak dookoła, trochę tam, gdzie psy tropiące, no i tam potem dopiero jedzie koło domu pana Jana, no i wraca w kierunku placu zabaw, tak? Czyli pan Jan dobrze widział tego busa i dobrze tutaj stwierdził, że jechał ten bus w kierunku placu zabaw. Więc tutaj nic panu Janowi nie można zarzucić. Rzeczywiście taki bus był i jechał w kierunku placu zabaw i miał właśnie zasuwane drzwi. No i tutaj jeszcze Wam wkleję ten punkt właśnie, w którym ten pług właśnie z góry, tak jak jest on na Google Map, że rzeczywiście jest tam taki bus, który odpowiada wymiarom. Więc no jednak to się pokrywa z faktami, że biały bus rzeczywiście tam przyjeżdża po szkło, ale z kolei właśnie nie zawsze. I ważne, żeby było, żeby to potwierdzić i wiedzieć, że no, tutaj ani pan Jan, ani ludzie, nikt tutaj nie kłamie. Natomiast oczywiście nie świadczy to ani o tym, że pani Beata no, została porwana, ani nic, tylko udowodniliśmy na ten moment, że taki bus jest. Wnosi to do sprawy jedynie tyle, że no mamy już rzeczywiście obraz tego busa. Taka ciekawostka, że ta kamera, która sfotografowała tego busa, to jest ta sama kamera, co kiedyś kryminalni ekstra fotografowali ten samochód, który tam po nocy jechał. No, ale ta kamera jest tam jednak w pewnym sensie od niedawna i to nie jest ta kamera, która rzeczywiście zarejestrowała białego busa 7 października.